Dzień dobry, a raczej już dobry wieczór. Która to jest osiemnasta trzydzieści. Jest osiemnasta trzydzieści, więc już jest ciemno. O czym dzisiaj będę mówił? Dzisiaj będę mówił, wydaje mi się, temat jest dość ważny. Dawno już powinienem to poruszyć. Chodzi o y, konto bankowe. Jak to jest w Szwajcarii z tym kontem bankowym? Czy sobie można założyć, czy nie można? I tak dalej. Gdzie założyć najlepiej, ile co kosztuje, czy założą, czy nie założą. Różne mity, opinie na ten temat krążą. No, zdarza się tak, że mają też niektórzy Polacy konto w Polsce, ale przesyłanie pieniędzy do Polski <clears throat> dość drogo kosztuje. Tam jak firma, powiedzmy, płaci co tydzień, są takie firmy, gdzie wypłata jest co tydzień, no to co tydzień dwadzieścia franków kasują za przelew do Polski. Później tam podobno jeszcze w Polsce polski bank też jakieś opłaty pobiera, także wychodzi to dość dużo. Może tak się zdarzyć, że agencja, w której pracujecie, powie wam, że oni pieniędzy do Polski nie wysyłają, że musisz mieć konto szwajcarskie. Bywają takie przypadki. W związku z tym najlepiej jest założyć sobie od razu konto, jak się przyjedzie do Szwajcarii. Z tym, że aby założyć konto w banku szwajcarskim, będą od ciebie wymagali yy, okazania pozwolenia na pracę i pobyt. Jak takiego pozwolenia nie masz, bo dopiero co przyjechałeś i masz jeszcze trzy miesiące Meldeverfahren, no to ci konta nie założą. Prowadzenie konta to jest wydatek tam dziesięć do piętnastu franków miesięcznie. Tyle kosztuje w U B S, czy tam w innym banku szwajcarskim, czy nawet w niemieckim Raiffeisen tak samo kosztuje. Ale no, wymagają pozwolenia na pracę i pobyt. Jedynym miejscem, gdzie można założyć konto szwajcarskie bankowe bez pozwolenia, bez posiadania pozwolenia na pracę i pobyt, jest PostFinance, czyli bank pocztowy. Ja mam również w banku pocztowym takie konto i no, no uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie dla ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają do pracy, nie, nie osiedlają się w jednym miejscu, tylko wiadomo, no temporer, czyli pracownik czasowy, jeździ po całej Szwajcarii, raz jest tu, raz jest tam. <clears throat> Nie zawsze bank, w którym sobie założyłeś konto, ma tam oddział, żeby wybrać pieniądze, a z innego banku, jak będziesz korzystał z bankomatu, to są opłaty za wybieranie pieniędzy, więc no, mnie się wydaje, że bank pocztowy jest najlepszy. Wszędzie, gdzie jest poczta, możesz wybrać pieniądze, czy to z bankomatu, czy nawet jeśli poczta jest tak mała, że bankomatu nie ma, to ci wypłaci w okienku kobieta. Poza tym w wielu miejscach, bardzo małych miejscowościach są takie punkty pocztowe w sklepie, gdzie się nadaje listy i wtedy kasjerka normalnie w kasie ci wypłaci tam parę franków, jak potrzebujesz. Dodatkowo posiadając kartę, <clears throat> kartę, ja tu mam taką kartę, zaraz Wam pokażę, jak wygląda. To jest taka żółta karta Postfinance. Tą kartą możesz wszędzie płacić. No, zaleta jest taka, że nie masz tych drobiazgów, tych grosików, dwudziestorapenówek, półfrankówek, pięciofrankówek, która jest taka ogromna jak medal ziemi odzyskanych. I ten. No i to jest zaleta, nie? Tylko tak. Nie wiem, jak jest teraz, ale no ze dwa lata temu było tak, że jeśli zakładałeś konto w Postfinance i nie miałeś jeszcze pozwolenia na pracę i pobyt, to niestety trzeba było za prowadzenie konta płacić więcej. Dlaczego tak jest? Dlatego tak jest, że przyjeżdżali tutaj Polacy, inni obcokrajowcy, otwierali konta w Postfinance, a później wyjeżdżali, no i te konta tak wisiały, wisiały. Co miesiąc generowały jakieś koszty. Po jakimś czasie bank to zamykał. No i był do tyłu na, na, na tym interesie, bo konto wygenerowało koszty i nikt tego nie pokrywał. No i w związku z tym wprowadzili dwie opłaty. Jedna opłata to jest właśnie dla osób, które nie posiadają pozwolenia na pracę i pobyt, są nowi w Szwajcarii, dopiero co przyjechali, mają Meldeverfahren trzy miesiące, nigdzie się nie zameldowali, nie wiedzą, jak długo będą pracować. I ci ludzie no, do niedawna musieli płacić trzydzieści pięć franków za prowadzenie. Nie wiem, jak jest teraz, może to się zmieniło, może powiększyli. Natomiast jeśli masz pozwolenie na pracę i pobyt, No to wtedy płacisz pięć franków, nie? Załóżmy, że założyłeś konto w Postfinance, kiedy jeszcze nie miałeś pozwolenia na pracę i pobyt i oni ci naliczali po trzydzieści pięć franków opłaty co miesiąc. No ale te trzy miesiące minęło i pracujesz dalej, dostałeś pozwolenie na pracę i pobyt, w związku z tym robisz ksero, wysyłasz do banku, że już masz i oni ci tą opłatę zmienią. Dodatkowo, jeśli trzymasz na ba- w tym banku gotówkę w kwocie pff, chyba powyżej siedem i pół tysiąca, jakoś tak. Chociaż nie jestem pewien, czy to się teraz nie zmieniło, bo oni mieli jakieś kłopoty finansowe. Mnie się wydaje, że cały czas mi pobierają te pięć franków. Ale kiedyś tak było, że wtedy znosili, w ogóle się nic nie płaciło za konto, ale myślę, że to już tego nie ma, bo ja gdzieś czytałem w gazecie, że, że Postfinance ciężko wszędzie i może być, że, że to znieśli. Bo mnie się wydaje, że mnie cały czas pobierają. E, teraz tak, można y, zakładając konto w, na poczcie poprosić o dostęp do konta przez internet. Wtedy możesz się zalogować na swój rachunek, możesz tam robić przelewy, na przykład płacić za Krankenkasse, możesz sobie sprawdzać, czy ci przyszła wypłata, ile ci przyszło i tak dalej. Żeby się zalogować do takiego systemu internetowego, jest potrzebna właśnie karta, karta bankowa i dostaniesz pocztą, to ci przyjdzie pocztą, podajesz adres, gdzie mieszkasz i to ci przyjdzie pocztą i dostaniesz jeszcze takie urządzenie. To kosztuje dwadzieścia franków, pobiorą ci e, z konta. I teraz wchodzisz na stronę internetową, tam się wyświetla numer. Jakiś numer się wyświetla. Wkładasz tą kartę tu, urządzenie się uruchamia, jest uruchomione i przepisujesz ten kod, który widzisz na komputerze. Następnie dajesz zieloną, zieloną słuchawkę, <laughs> dajesz OK. Yy, urządzenie Cię poprosi o PIN, czyli wbijasz taki PIN jak na przykład płacąc w sklepie albo wybierając pieniądze z bankomatu.
Po wpisaniu tego pinu pojawią się znowu cyferki i wtedy te cyferki przepisujesz na stronę banku. I po zalogowaniu się już nic więcej nie trzeba. Możesz e, e, sobie sprawdzać e, operacje na, na koncie, możesz zrobić przelewy, już Cię system o nic więcej nie będzie pytał, dopóki się nie wylogujesz. Te urządzenia, one są dość awaryjne, <laughs> także jak Ci się to zepsuje, to się nie martw, idź na pocztę, powiedz, że Ci się zepsuło i żeby Ci wymieniła i ona Ci wymieni, bez problemu to robią. Yy. Aha, no karta jeszcze ma możliwość płacenia zbliżeniowego, nie? Czyli tam jak jest kwota nieduża, to w sklepie tam możesz przyłożyć tylko do czytnika, pip, pip, zapłacone. Yy. No to chyba wydaje mi się temat, temat konta w Szwajcarii wyczerpałem. To chyba tyle, no cóż mogę tu więcej powiedzieć, no. No wydaje mi się, że tyle. No. Ja tam powrzucałem dzisiaj parę takich starych filmów, gdzie znalazłem na dysku. Robiłem porządki w komputerze, jakieś takie śmieszne filmy z przeszłości znalazłem, to powrzucałem. No tak, może to kogoś zainteresuje. Także kończę na dzisiaj temat konta omówiony. Jakby jakieś pytanie, proszę pytać w komentarzach. Dziękuję, pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału.